No i witam i z tej strony Katatryss i to jest następny odcinek z Minecrafta. Raczej teraz innych gier nie mam, raczej nie mam teraz co nagrywać z innych gier. Dlatego postanowiłem nagrać na serwerze Parkour od skkf'a. Serwerze już dość zapomnianym, no. I od razu przejdę do rzeczy, będę z każdego poziomu trudności próbował przejść chociaż jeden ten parkour, a pójdę sobie na jedynkę. No. I tak. Oj. O, muszę sobie Optifine'a ściągnąć. No. Nie mam zamiaru oczywiście tutaj ten przechodzić to jakoś w super szybkim tempie, a zostaje sobie trochę czasu. Bo rekordu map i tak raczej nie pobiję. No. I... Uch, prawie spadłem. Nie! Sprint mi się nie włączył. Aj, szkoda. Jak widać, ktoś już się wścieka na parkura. Ja mam nadzieję, że nie będę się musiał wściekać na ten parkour. Albo chociaż się nawet denerwować. No. <clears throat> A więc... Jak widać, ja w parkurze raczej skilla nie mam. <laughs> Ale najgorszy to ja nie jestem. No. Aj. To jest poziom łatwy, a ja już tutaj po prostu spadam jak nie wiadomo co. O. O, to było dobre. No. Czyli jakby ktoś nie wiedział, a raczej zapewne każdy wie, ale i tak dam do opisu IP serwera. Od razu już mogę też teraz powiedzieć, jest to IP, to jest serwerparkour.pl. No. I... O. Nie. O, bardzo dobrze. No. Czyli, jak już też przed chwilą mówiłem, super parkourowego skilla u mnie nie zobaczycie, ale zawsze coś. No. Może jeszcze będę nagrywał sam jakieś mapki parkurowe, nie na serwerach, tylko po prostu sam, albo po prostu z kimś nagram. I co jeszcze do innych gier, które jeszcze będę może nagrywał, to będzie League of Legends, czyli LoL, ale z tego raczej dużo nie będę nagrywał. No. Aha, i znowu padam. Znaczy nie padam, a spadam.
I co do mapek parkurowych, to może nagram z kimś, sam, nie wiem. Zobaczę się. O, to była znowu dobra akcja. I tak. Jak widać, trochę laguje, sprawdzę, mam FPS-ów, 53, mało. A i nie wiem, po co zrobiłem screena. Chciałem na F3 nacisnąć, a niechcący na F2 nacisnąłem. Ale obojętnie. O, może mi się uda teraz. Jak teraz spadnę, to nie wiem. No, udało się, bardzo dobrze. 38 kropka ileś. Zapewne słabo, ale zawsze coś. A teraz oczywiście, żeby nie przedłużać, pójdę już na następny poziom trudności i sobie pójdę do może dwójki. Tak, tak, tak. Bardzo dobrze. No. Aj, jednak zmienię ten parkour na może trójeczkę. O. Nie. No. <clears throat> A idź znowu. Nie wiem, po co to jest lód, ale zapewne tylko po to, żeby przyprawić o nerwice graczy, którzy tutaj próbują przejść tego parkura. O. Tak. Uff, prawie spadłem. O, bardzo dobrze. Nie wiem, czy skoczyć teraz stąd, czy... A spróbuję stąd. I to był zły pomysł. No. I co by tu jeszcze powiedzieć? Chyba już zapewne z tych najważniejszych rzeczy wszystko. A, właśnie. Tak, jak zapewne ktoś tam zauważył, nie wiem, czy ktoś zauważył, czy nie, ale zapewne ktoś tam może zauważył, ale dużo filmu, znaczy ostatnio filmu żadnego nie wrzuciłem przez może jakieś 2-3 tygodnie, a to spowodowane tym, że po prostu mam teraz egzaminy na koniec roku i za bardzo nie mam czasu, żeby się zająć tak YouTube'em. Ale teraz, no, nagrywam. Chociaż jutro mam referat z języka angielskiego, to jednak jak już się chce coś na tym YouTubie robić, to po prostu trzeba robić, a nie zostawiać na później.
O. Nie. A zmienię sobie na jedynkę. Może tu mi lepiej pójdzie. Oj. Ej. Przez tego spadłem, bo mi zasłaniał. No nie. Muszę sobie mikrofon trochę przybliżyć. O, powinno być dużo lepiej teraz. Czyli tak. Nagrywam już jakieś 6 minut. A nagrywać mam zamiar jakieś 20, 15, może 20 minut. Bo oczywiście całkiem krótkich odcinków nie będę wrzucał, ale długich też nie mam zamiaru wrzucać, bo to by się oczywiście długo za długo wrzucało. A tego to ja nie chcę. Bo akurat jeszcze internet potrzebuję na dokończenie referatu. No. I znowu zasłaniają. Muszę jednak wrócić do tej trójeczki. No. Tutaj nikogo nie ma, to nie powinno być problemu. Ale problemem jest, a raczej jeden problem jest, a tym problemem to jest mój skill w parkurze, którego ja za bardzo nie mam. Ale... O, bardzo dobrze. Czyli tak, tak, tak. O. O, zalagowało. Normalnie lagów nie mam, ale to zapewne spowodowane tym, że teraz nagrywam, a no, będę musiał sobie nagrywać czymś innym, a nie Frapsem, bo Fraps... Zawsze myślałem, że to trochę kłamstwo tym, że Fraps tak zżera wydajność systemu, ale odkąd zaczynam nim... Odkąd nim nagrywam, to jednak się przekonałem, że to jest prawda, co mówią o Frapsie. A ja po prostu nienawidzę lagów. Tak jak każdy pewnie. Ale to już inna sprawa. No. I znowu lag. Ty spadaj mi stąd, nie chcę cię. O, bardzo dobrze. <clears throat> No. I co by tu jeszcze powiedzieć dlatego? Zapewne to z tych najważniejszych, ważniejszych, ważnych i mniej ważnych już powiedziałem raczej wszystko z tych rzeczy. I tak, jeszcze jakieś 5, może 10 minut będę nagrywał i koniec. Może jeszcze, może, nie jestem pewien, nagram dzisiaj jeszcze jeden filmik. Ale to, no, o, to był fail. No, ale... <laughs> No nie wiem co jednak.
A no tak, właśnie. Może dzisiaj jeszcze nagram jeszcze jeden filmik, <clears throat> dlatego po prostu, że jak długo już nie nagrywałem tych filmików, to może przyda się nagrać coś jeszcze za rekompensatę za to, że nie nagrywałem tak długo tych filmików. Ale musicie zrozumieć, ci co oglądają, a z tych osób jest zapewne bardzo mało, że ja teraz czasu nie mam na nagrywanie, a na naukę poświęcam po prostu więcej czasu, bo egzaminy moje mam zamiar zdać na dobrą ocenę, a łatwe to, zapewniam was, łatwe to nie jest. No. Jakby kogoś interesowało, to jestem teraz w klasie 9. No, systemu szkolnego z Niemiec, a teraz nie mam zamiaru dokładnie mówić, ale raczej ten wyjaśni, jak to by słowo, nie, obojętnie. Po prostu nie mam zamiaru teraz wyjaśniać, jak działa system szkolny niemiecki w Niemczech. Ci co wiedzą, to wiedzą, a ci co nie wiedzą, no to nie wiedzą. Tak to powiem. Jak widać, skilla w parkurze, jak już też mówiłem, nie mam. Jestem po prostu... Aj, sprint się nie włączył. Jestem nubkiem w parkurze, ale... Może jeszcze kiedyś coś nagram z tego serwera. To nie jest pewne. Jak... O, idę stąd. Nie, nie. Pójdę sobie może tam. Nie wiem, co tam jest, jeszcze nigdy tam nie byłem. A nie chcę widocznych graczy, chcę ich wyłączyć. Co jest? Obojętnie co? Nie, tego nie. Tak. A może pójdę na świąteczny parkour. To już bardzo dawno temu były, ale warto spróbować. Może mi się jednak uda. Nie wiem, czy też nagrywać serię z hardcora od skkf-a, jeśli miałaby wyjść nowa edycja, ale bo to po prostu ja też w takich tych też nie mam doświadczenia w takich serwerach typu hardcore, ale zawsze można spróbować. Oj, pajęczyna. Ale coś tam piszą o mnie. Ach, młody gamer, fragi gamer. Nie wiem, czy mi się uda teraz sobie wyskoczyć. A co właśnie tak co do serwera hardcore skkf-a, to No, <clears throat> to po prostu nie mam doświadczenia w takich, jak już mówię, nie mam doświadczenia po prostu w takich serwerach typu hardcore, żeby nagrywać z nich i robić serię tak na cały czas. A jak widać, teraz sobie polazłem znowu na easy, <laughs> żeby się raczej trochę dowartościować i mieć to uczucie przejścia jednego parkura. Znaczy jednego już wszedłem, ale to też był easy, a może teraz mi się uda tego drugiego przejść. Oj. Tak, tak. No lew i tak lepszy. Chociaż dużo, dużo, dużo lepszy jest. Z milion procent lepszy. Bo raczej ja w parkurze nawet nie dobry, tylko po prostu słaby jestem w parkurze. Tylko potrafię przejść tutaj łatwy poziom, ale to nie powinno stanowić jakiegoś takiego całkiem dużego problemu, nie poziomu. No. Czyli tak. O. Może mi się jednak uda przejść. Nie wiem, czy słychać, jak trzaskam w klawiaturę. Już myślałem, że się nie uda. Co to jest? Może sobie spróbuję jeden hard, chociaż zapewne tutaj szybko pospadam, ale warto spróbować. Śmiałbym się, jeśli by mi się udało przejść ten parkour. O nie, trudny skok. O, jak miło. Huh. Nie. Nie wiem też, czy by nie nagrać coś z gry Team Fortress 2. Kiedyś tą grę grałem, bardzo mi się podobała. I po prostu nagranie z niej by stanowiło dla mnie dużą przyjemność, albo po prostu nie wiem, czy nagrać serii z jakiegoś modpacka albo coś. Na przykład Feed the Beast z Yogboxa, albo jak to się mówi, to już tego raczej nie będę nagrywał, bo to już bardzo dużo osób nagrało w Polsce. A z Feed the Beast z takich większych youtuberów to raczej nie wiem, czy ktoś takie coś już nagrał. Dlatego, no, <clears throat> dlatego ja spróbuję po prostu. Może coś się tam uda. I już powoli będę kończył nagrywanie, bo już trwa dobre 15 minut. Dlatego jak teraz spadnę, to już po prostu... No, spadłem. Idę już gdzieś tutaj się pożegnać, a nie tam gdzie... A może jeszcze raz zrobię, zanim spadnę. O. Bardzo dobrze.
Tak. O. A, jednak nie. No. Czyli ja się to już pójdę pożegnać. Jak widać mój skin. No, znaczy skin z tego. Konto... No, mój skin. Czyli, no to ja się żegnam z wszystkimi. Z tym małym gronem osób, raczej bardzo malutkim, 2-3 osoby, które to oglądają. No to ja się żegnam. No i cześć.